W głębi wszechświata, poza fizycznym wymiarem, który postrzegamy naszymi zmysłami, istnieje przestrzeń, gdzie dusze zawierają umowy. To właśnie tam, zanim przyjmiemy ludzką formę, podejmujemy decyzje, które ukształtują nasze ziemskie doświadczenia. Jedną z najgłębszych takich umów jest małżeństwo. Nie jest ono przypadkowym spotkaniem dwóch osób, ale starannie zaplanowanym kontraktem dusz. Kiedy patrzymy na osobę, z którą dzielimy życie, rzadko zdajemy sobie sprawę, że spotkanie to zostało zaplanowane wieki temu. Każde małżeństwo ma swój duchowy cel. Jest szkołą duszy, miejscem, gdzie uczymy się najważniejszych lekcji życiowych. Jak mawiał Stefan, znany polski jasnowidz i medium, małżeństwo to nie tylko związek dwóch ciał czy umysłów, ale przede wszystkim spotkanie dusz, które wybrały siebie nawzajem dla wspólnego rozwoju. A w duchowej rzeczywistości, zanim przybyliśmy na ziemię, nasze dusze komunikowały się ze sobą, ustalając, jakie doświadczenia chcemy wspólnie przeżyć. Niektóre dusze wybierają trudne relacje pełne wyzwań, aby przepracować karmiczne długi z przeszłych wcieleń. Inne wybierają harmonijne związki, które mają służyć jako platforma do realizacji wspólnej misji duchowej. Niezależnie od charakteru relacji, każde małżeństwo ma swój głębszy cel. Zastanów się przez chwilę nad swoim związkiem. Czy nie wydaje ci się czasami, że twój partner lub partnerka pojawili się w twoim życiu, aby nauczyć cię czegoś konkretnego? Może cierpliwości, wybaczania, bezwarunkowej miłości lub może odwagi, by stanąć we własnej prawdzie? Te lekcje nie są przypadkowe. Są częścią kontraktu, który zawarliście przed narodzinami. W duchowej perspektywie małżeństwo jest jednym z najważniejszych narzędzi ewolucji duszy. To poprzez bliskie relacje z innymi doświadczamy najgłębszych emocji – miłości, bólu, radości, rozczarowania, nadziei. Te emocje służą jako katalizatory naszego wzrostu. Kiedy kochamy, uczymy się dawać bez oczekiwania na wzajemność. Kiedy cierpimy, uczymy się przebaczać i puszczać. Kiedy doświadczamy konfliktów, uczymy się kompromisu i zrozumienia. Małżeństwo jako kontrakt duszy zawiera również specyficzne zadania, które mamy wspólnie wykonać. Może to być wychowanie dzieci o szczególnym duchowym znaczeniu, stworzenie czegoś wartościowego dla świata lub po prostu wzajemne wspieranie się w indywidualnych ścieżkach rozwoju. Czasami zadaniem jest po prostu nauczenie się kochać drugą osobę taką, jaka jest, bez próby zmieniania jej. W głębszym wymiarze małżeństwo jest również odbiciem naszego wewnętrznego związku z samym sobą.
Sposób, w jaki traktujemy naszego partnera, często odzwierciedla sposób, w jaki traktujemy siebie. Jeśli jesteśmy surowi i krytyczni wobec siebie, prawdopodobnie będziemy tacy również wobec partnera. Jeśli akceptujemy i kochamy siebie, łatwiej będzie nam akceptować i kochać drugą osobę. Zrozumienie małżeństwa jako kontraktu duszy zmienia naszą perspektywę na trudności, które nieuchronnie pojawiają się w każdym związku. Zamiast postrzegać je jako przeszkody lub powody do odejścia, możemy zobaczyć je jako zaplanowane wcześniej okazje do wzrostu. Każdy konflikt, każde nieporozumienie, każdy moment kryzysu jest w rzeczywistości zaproszeniem do głębszego poznania siebie i partnera, do przekroczenia swoich ograniczeń i do ewolucji jako istota duchowa. Kiedy spoglądasz w oczy swojego małżonka, czy nie miewasz czasem przebłysków dziwnego uczucia, jakbyś znał tę duszę od tysiącleci? To nie jest złudzenie, ani romantyczny wymysł. To echo waszych wspólnych przeszłych wcieleń, które rezonuje w obecnym życiu. W duchowej mądrości istnieje głębokie zrozumienie, że dusze, które łączą się w małżeństwie, często mają bogatą historię wspólnych doświadczeń, sięgającą wielu inkarnacji. Karmiczne związki nie są przypadkowe. Przyciągamy do siebie dusze, z którymi mamy niedokończone sprawy, niespłacone długi duchowe lub lekcje, których nie ukończyliśmy w poprzednich życiach. Czasami spotykamy osobę i od pierwszej chwili czujemy silną więź, jakbyśmy znali się od zawsze, bo istotnie znaliśmy się. Ta natychmiastowa więź może być zarówno pozytywna, pełna ciepła i zaufania, jak i negatywna, naznaczona niewyjaśnionym lękiem czy niepokojem. W duchowym rozumieniu karma nie jest karą, ale naturalnym prawem przyczyny i skutku. Każde działanie generuje energię, która musi znaleźć swoje rozwiązanie. Jeśli nie w tym życiu, to w następnym. Jeśli w przeszłym wcieleniu zraniliśmy kogoś głęboko, dusza ta może powrócić w obecnym życiu jako nasz małżonek, dając nam szansę na naprawienie tej relacji. Podobnie, jeśli ktoś wyrządził nam krzywdę, możemy ponownie spotkać tę duszę, aby nauczyć się przebaczenia i uwolnienia od ciężaru urazy. Co ciekawe, role często się odwracają. Osoba, która była ofiarą w jednym życiu, może stać się sprawcą w następnym, aby doświadczyć sytuacji z drugiej strony i w pełni zrozumieć jej dynamikę. Ten taniec dusz przez wieki służy głębokiemu zrozumieniu i ostatecznemu wyzwoleniu z karmicznych więzów. Rozpoznanie karmicznych wzorców w małżeństwie może być kluczem do transformacji relacji. Czy zauważyłeś powtarzające się tematy w waszym związku? Może ciągle odtwarzacie ten sam konflikt, choć zewnętrzne okoliczności się zmieniają? To może być znak, że pracujecie nad karmicznym wzorcem, który wymaga uwagi i uzdrowienia.
W niektórych tradycjach duchowych mówi się o trzech głównych typach karmicznych związków małżeńskich. Pierwszy to związek oparty na długu karmicznym. Jedna dusza jest zobowiązana wobec drugiej i przychodzi, aby spłacić ten dług poprzez służbę, wsparcie i poświęcenie. Drugi to związek oparty na lekcji. Dusze łączą się, aby nauczyć się konkretnej umiejętności duchowej, takiej jak cierpliwość, współczucie czy odwaga. Trzeci to związek oparty na misji. Dusze łączą się, aby wspólnie wykonać zadanie, które służy większemu dobru, często związane z pomocą innym lub wprowadzaniem pozytywnych zmian w świecie. Ciekawym aspektem karmicznych związków jest to, że często przyciągamy do siebie osoby, które odzwierciedlają nasze własne, nierozwiązane problemy. Jeśli mamy trudności z wyrażaniem emocji, możemy przyciągnąć partnera, który jest albo równie zamknięty emocjonalnie, aby wspólnie nauczyć się otwartości, albo przeciwnie, bardzo ekspresyjny, aby pokazać nam, czego nam brakuje. To karmiczne lustro służy naszemu rozwojowi, choć często jest bolesne. W tradycji hinduistycznej mówi się o samskarach, subtelnych śladach pozostawionych w duszy przez poprzednie doświadczenia. Te samskary wpływają na nasze preferencje, awersje i reakcje w obecnym życiu. W małżeństwie często aktywują się najgłębsze samskary, szczególnie te związane z bliskością, zaufaniem i intymnością. Dlatego związek małżeński może być tak intensywnym doświadczeniem, porusza najgłębsze warstwy naszej duszy. Rozpoznanie karmicznego wymiaru małżeństwa nie oznacza biernego akceptowania trudności jako przeznaczenia. Przeciwnie, daje nam moc świadomego przepracowania i przekształcenia starych wzorców. Kiedy rozumiemy, że pewne konflikty w naszym związku mogą mieć korzenie w przeszłych życiach, możemy podejść do nich z większą cierpliwością i zrozumieniem, szukając głębszego uzdrowienia zamiast powierzchownych rozwiązań. Każde małżeństwo niesie ze sobą możliwość zakończenia cyklu karmicznego. Poprzez świadome wybieranie miłości, przebaczenia i zrozumienia możemy uwolnić się i naszego partnera od więzów przeszłości, transformując relacje w nową, wyższą formę połączenia, opartą nie na karmicznym obowiązku, ale na świadomym wyborze i bezwarunkowej miłości. W odwiecznej mądrości duchowej istnieje koncepcja, która może całkowicie odmienić sposób, w jaki postrzegamy nasze małżeństwo. Partner jest doskonałym zwierciadłem naszej własnej duszy. To, co najbardziej nas fascynuje lub irytuje w naszym małżonku, jest w rzeczywistości projekcją aspektów nas samych, często tych, których nie chcemy lub boimy się rozpoznać. Kiedy patrzymy na naszego partnera z irytacją, widząc jego wady, rzadko zdajemy sobie sprawę, że oglądamy własne cienie. Osoba, z którą dzielimy życie, została duchowo zaproszona, aby odzwierciedlać te części nas samych, które wymagają uzdrowienia, integracji lub akceptacji.
To jeden z najbardziej fascynujących aspektów związku małżeńskiego z perspektywy duchowej. Jest on nieustannym zaproszeniem do głębszego samopoznania. Weźmy prosty przykład. Jeśli nieustannie denerwuje cię, że twój partner jest zbyt kontrolujący, zadaj sobie pytanie. Gdzie w swoim życiu ty sam potrzebujesz więcej kontroli? Albo może jest to odbicie twojej własnej tendencji do kontrolowania, którą trudno ci dostrzec? Podobnie, jeśli irytuje cię, że twój małżonek jest zbyt emocjonalny, może to wskazywać na twoje własne stłumione emocje, które domagają się wyrażenia. W tradycji jogicznej mówi się o koncepcji pratyahara, wycofania zmysłów do wewnątrz. W kontekście małżeństwa oznacza to, że zamiast skupiać się na zmienianiu partnera, powinniśmy skierować uwagę do wewnątrz i zbadać, co jego zachowanie wywołuje w nas samych. Każda silna reakcja emocjonalna na działania małżonka jest wskazówką prowadzącą do głębszego samopoznania. Co ciekawe, nie tylko negatywne reakcje są lustrem, również to, co najbardziej podziwiamy i kochamy w naszym partnerze, często odzwierciedla nasze własne ukryte talenty i możliwości. Jeśli zachwycasz się kreatywnością swojego małżonka, może to wskazywać na twój własny niewykorzystany potencjał twórczy. Jeśli podziwiasz jego odwagę, być może jest to zaproszenie do odnalezienia własnej wewnętrznej siły. To duchowe lustro działa na wielu poziomach jednocześnie. Na poziomie ego, osobowości, pokazuje nam nasze lęki, pragnienia i wzorce myślowe. Na poziomie duszy odkrywa przed nami głębsze aspekty naszego duchowego ja, które czekają na przebudzenie. Na poziomie kosmicznym przypomina nam o jedności wszystkich istot. O tym, że w istocie nie jesteśmy oddzieleni od innych, a dostrzegając ich, dostrzegamy aspekty uniwersalnej świadomości. Małżeństwo jako zwierciadło duszy ma również głęboki cel transformacyjny. Kiedy rozpoznajemy, że nasze reakcje na partnera są w istocie reakcjami na części nas samych, możemy rozpocząć proces wewnętrznej integracji. Zamiast prowadzić niekończące się bitwy z małżonkiem, możemy skierować tę energię na uzdrowienie naszych wewnętrznych podziałów. Proces ten wymaga odwagi i uczciwości wobec siebie. Łatwiej jest obwiniać partnera za nasze nieszczęście, niż przyznać, że jest on jedynie katalizatorem ukazującym nasze własne, nierozwiązane problemy. Jednak gdy podejmiemy tę wewnętrzną pracę, małżeństwo może stać się najpotężniejszym narzędziem duchowego rozwoju. W tradycji buddyjskiej mówi się o współzależnym powstawaniu. Nic nie istnieje w oderwaniu od innych elementów rzeczywistości.
Podobnie jest w małżeństwie. Nie możemy w pełni zrozumieć siebie bez zrozumienia dynamiki naszej relacji. Partner i my tworzymy system energetyczny, w którym każda akcja wywołuje reakcję, każda energia znajduje swoje dopełnienie. Fascynujące jest to, że im głębiej wchodzimy w tę pracę z lustrem duszy, tym bardziej harmonijny staje się nasz związek. Nie dlatego, że partner się zmienił, ale dlatego, że zmieniło się nasze postrzeganie. Gdy integrujemy cienie, które dostrzegaliśmy w małżonku, przestają one być źródłem konfliktu. Gdy uznajemy i rozwijamy talenty, które w nim podziwialiśmy, tworzymy nową płaszczyznę porozumienia. W niektórych duchowych tradycjach mówi się, że ostatecznym celem związku jest rozpoznanie boskiej iskry w partnerze, dostrzeżenie, że pod warstwami osobowości, nawyków i zachowań kryje się ta sama święta świadomość, która mieszka w nas. To rozpoznanie prowadzi do głębokiego szacunku i czci dla drugiej osoby, niezależnie od jej zewnętrznych przejawów. Małżeństwo jako zwierciadło duszy nie jest łatwą ścieżką, wymaga nieustannej czujności, gotowości do konfrontacji z własnymi cieniami i odwagi, by spojrzeć prawdzie w oczy. Jednak nagroda jest bezcenna, nie tylko harmonijny związek, ale przede wszystkim głębokie samopoznanie i duchowe przebudzenie. Za każdym razem, gdy reagujesz silnie na swojego partnera, czy to miłością, czy irytacją, zadaj sobie pytanie, co to mówi o mnie? Odpowiedź może otworzyć drzwi do transformacji, która wykracza daleko poza sferę małżeństwa, obejmując całe twoje życie i duchową ścieżkę. W tym sensie małżonek jest nie tylko partnerem życiowym, ale także duchowym nauczycielem, który przyszedł, by pokazać ci prawdę o tobie samym. W duchowej podróży małżeństwa nadchodzi moment przełomowy, chwila, gdy karmiczny związek pełen lekcji i wyzwań zaczyna przekształcać się w relację wyzwolenia i świadomego wyboru. To transformacja, która stanowi kulminację wszystkich trudnych doświadczeń, konfliktów i momentów głębokiego połączenia, jakich doświadczyliśmy z naszym partnerem. Ta przemiana nie następuje nagle ani łatwo. Jest to proces wymagający głębokiego zaangażowania, wewnętrznej pracy i odwagi, by spojrzeć prawdzie w oczy. Jednak gdy już się rozpocznie, przynosi niezwykłe owoce nie tylko dla samego związku, ale dla duchowego rozwoju obu partnerów. Pierwszym krokiem ku wyzwoleniu z karmicznych więzów jest pełne rozpoznanie i przyjęcie odpowiedzialności za swój udział w dynamice związku. Dopóki obwiniamy partnera za nasze problemy, pozostajemy uwięzieni w karmicznym kole akcji i reakcji. Kiedy jednak zaczynamy dostrzegać, że sami współtworzymy każdą sytuację poprzez nasze myśli, słowa i działania, otwiera się przestrzeń dla prawdziwej transformacji. W wielu duchowych tradycjach mówi się o prarabdha karmie, tej części naszej karmy, która musi zostać odegrana w obecnym życiu.
Małżeństwo często stanowi scenę, na której ta karma się manifestuje. Jednak świadomość tego procesu daje nam moc, by nie być jedynie biernymi aktorami w karmicznym dramacie, ale świadomymi współtwórcami nowej rzeczywistości. Kluczowym momentem w transformacji małżeństwa jest przejście od relacji opartej na potrzebie i zależności do związku opartego na świadomym wyborze i współtworzeniu. Dopóki jesteśmy z partnerem, ponieważ potrzebujemy go do poczucia bezpieczeństwa, potwierdzenia własnej wartości czy spełnienia emocjonalnego, pozostajemy w karmicznej zależności. Wyzwolenie przychodzi, gdy uświadamiamy sobie, że jesteśmy kompletni sami w sobie, a partnera wybieramy świadomie, z miłości i chęci wspólnego rozwoju. Ten proces wymaga głębokiego uzdrowienia emocjonalnego. Wszystkie nierozwiązane traumy z dzieciństwa, rany z poprzednich związków, a nawet karmiczne blizny z przeszłych wcieleń muszą zostać rozpoznane i uzdrowione. Paradoksalnie, to właśnie trudności w związku często wydobywają te rany na powierzchnię, dając szansę na ich ostateczne wyleczenie. W duchowej perspektywie wyzwolenie w małżeństwie wiąże się również z przekroczeniem dualności ja i ty, z rozpoznaniem głębszej jedności, która nas łączy. Nie oznacza to utraty indywidualności, wręcz przeciwnie, pozwala na jej pełniejszy wyraz, ale w harmonii z partnerem, a nie w opozycji do niego. Fascynującym aspektem tego procesu jest to, że kiedy jeden z partnerów zaczyna pracę wewnętrzną, nieuchronnie wpływa to na dynamikę całego związku. Nie można zmienić jednego elementu systemu bez wpływu na całość. Dlatego nawet jeśli początkowo tylko jedna osoba podejmuje świadomą pracę nad sobą, z czasem druga również zostaje zaproszona do transformacji. Wyzwolenie karmiczne w małżeństwie manifestuje się na wiele sposobów. Jednym z pierwszych znaków jest zanikanie reaktywności. Te same zachowania partnera, które kiedyś wywoływały silne reakcje emocjonalne, przestają nas poruszać w ten sam sposób. Zaczynamy dostrzegać większy obraz, rozumieć głębsze wzorce i reagować z większą mądrością i współczuciem. Innym znakiem jest pojawienie się autentycznego wybaczenia, nie tego powierzchownego, które mówi wybaczam, ale nie zapomnę, ale głębokiego rozpoznania, że partner, tak jak my, jest duszą na ścieżce ewolucji, czyniącą najlepiej, jak potrafi na swoim obecnym poziomie świadomości. To wybaczenie uwalnia zarówno wybaczającego, jak i tego, któremu się wybacza. W miarę jak proces wyzwolenia postępuje, związek nabiera nowej jakości. Zamiast być polem bitwy ego, staje się przestrzenią świętego spotkania dwóch dusz. Konflikty nie znikają całkowicie, są częścią ludzkiego doświadczenia, ale zmienia się sposób, w jaki są przeżywane i rozwiązywane. Zamiast prowadzić do separacji, stają się okazją do głębszego połączenia. W tym nowym wymiarze związku partner nie jest już postrzegany jako źródło naszego szczęścia lub nieszczęścia, ale jako towarzysz duchowej podróży.
Zaczynamy doceniać jego unikalną ścieżkę, wyzwania i dary, nawet jeśli różnią się od naszych. Pojawia się głęboki szacunek dla indywidualnej wolności każdej duszy, połączony z zobowiązaniem do wspólnego wzrostu. Co niezwykłe, gdy małżeństwo przekształca się w związek wyzwolenia, często zyskuje nowy cel – służenie innym. Para, która przepracowała własne karmiczne wzorce, naturalnie staje się inspiracją i wsparciem dla innych, którzy znajdują się na podobnej ścieżce. Ich związek promieniuje energią, która wykracza daleko poza ich własne życie, przyczyniając się do uzdrowienia szerszej społeczności. W ostatecznym rozrachunku wyzwolenie w małżeństwie nie oznacza końca karmy, oznacza jej świadomą transformację. Karmiczne więzy, które kiedyś krępowały, stają się nitkami tworzącymi nowy wzór. Wzór świadomego współtworzenia, w którym każdy partner wspiera duchową ewolucję drugiego. To właśnie w tej przestrzeni wyzwolenia małżeństwo spełnia swój najwyższy cel. Staje się nie tylko związkiem dwóch osób, ale świętym związkiem dwóch dusz, które świadomie wybierają wspólną podróż ku wyższym wymiarom miłości i świadomości. I w tym sensie karma małżeństwa nie jest ciężarem do zniesienia, ale darem prowadzącym do ostatecznego wyzwolenia. Jeśli te duchowe nauki dotknęły Twojego serca i chcesz zgłębić więcej tajemnic karmicznych związków, zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału. Naciśnij przycisk subskrybuj i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych duchowych przekazów. Podziel się w komentarzach swoimi doświadczeniami. Jak rozpoznajesz karmiczne wzorce w swoim związku? Pamiętaj, że każdy komentarz tworzy przestrzeń dla wspólnego wzrostu i głębszego zrozumienia. Twoja historia może być światłem przewodnim dla innych dusz na ich ścieżce wyzwolenia.